Jestem pasjonatem efektywności jakiejkolwiek. I a propos zadawania pytań, bo była mowa o zadawaniu pytań, prawda? Czy to jest warte? Ciśnie mi się takie pytanie, takie powiedzenie, że jeżeli pytasz, to wstydzisz się tylko raz. A jak nie pytasz, to wstydzisz się całe życie. Całe życie. Podzielę się z wami taką moją konstatacją, przekonaniem, pewnością. Opowiem dwie historie. Jedna, obydwie mówią o prezydencie Coolidge'u, amerykańskim prezydencie Stanów Zjednoczonych. On był mistrzem zarządzania czasem i efektywności osobistej. Prezydent Coolidge. Przyjmował wszystkich interesantów w ciągu dnia. Wszystkich. Dosłownie wszystkich. I pewnego razu przyszła do niego pani dziennikarka na wywiad. Ucieszyła się, <laughs> wchodzi do niego na wizytę i mówi: panie prezydencie, no dziękuję, dziękuję bardzo, że pan mnie przyjął tak szybko na wywiad. Ale taki człowiek tutaj w drzwiach mi powiedział, założył się ze mną o $100, że pan na tym wywiadzie nie powie więcej niż dwa słowa. A Coolidge do niej mówi tak: przegra pani. Gubernator kiedyś przyszedł właśnie do Coolidge'a na tą wizytę i mówi: panie prezydencie, jak pan to robi? Jak pan to robi, że pan przyjmuje wszystkich w ciągu dnia, wszystkich i jest pan w domu na kolację, dość wcześnie, na kolację. A ja jestem tylko gubernatorem, przyjmuję o wiele mniej spraw niż pan, o wiele mniej spraw niż pan. Jak pan to robi? Ja nigdy nie jestem w domu od roku czy półtora, nie jestem w domu przed północą. Jak pan to robi, panie prezydencie? A Coolidge mówi mu tak: bo pan mówi. Moja rada dla was, moja rada dla wszystkich jest taka. Są trzy wartości sprzedawcy, człowieka. Są trzy wartości. Jedna to jest umiejętność mówienia, lapidarnego, szybkiego, lapidarnego. Ale ważniejsze od mówienia jest słuchanie. A jeszcze ważniejsze od słuchania jest
Robienie.
milczenie. Milczenie jest sztuką, jest najważniejszym czynnikiem zarządzania czasem.